A, bo w ogóle się nie przywitałem. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest The Walking Zombie 2. Ja jestem Diament, wasz ulubiony naczelny narzekacz na The Walking Zombie 2. Lecimy sobie <laughs> zrobić kolejną misję. Jest 48 na 52, także jakbym się postarał, to bym nie był diamentem. Tak innymi słowy po prostu. Jakby to poprzestawiać, żeby... O, tu się zmieści. Tu już nie mogę. A to mogę przenieść? To mogłem przenieść. Dobrze, to mogę przenieść. To jest też git. Dobrze. Lecimy sobie na kolejną po prostu misję. Ten teges. Jest, mam 19 litrów benzyny. Jakbym się postarał, to bym zrobił te 4 misje w tym odcinku. To jest wykonalne. I postaram się tak zrobić. Robimy sobie speedrun. Nie patrzymy na nic, speedrunujemy sobie tą misję. Taki zawzięty robal, co? Już myślałem, że będę się z kimś bił. Zombie atakują. Okej.
Już mnie nawet te pułapki nie interesują. O, to była ciekawa pułapka. Podręcznik trapera. To może mi się przydać, biorąc pod uwagę, że wpadam w pułapki. Zombie nadchodzą. Gdzie one niby nadchodzą? A, tutaj, dobra. No i dobrze. Będzie jednak trochę dłuższa misja z tego, co widzę. Bo szukam czegoś. Tylko nie wiem czego. O, jest, dobra. Mam iść do podziemi. Znowu. Zabij zombie. Kto by się spodziewał tego zadania?
O, od tyłu też. Rozumiem. No. To chyba wszystko. Chyba jednak zakończymy sobie to w przyszłym odcinku, tak mi się wydaje. I to też nie wiem, czy ja od razu mogę nagrać ten przyszły odcinek, no bo jednak mogę jeszcze mi paliwka zabraknąć. A to bardzo niedobrze. Bardzo mnie to ciekawi. Bo ja tutaj nawet nie dojadę. No nic, muszę kupić trochę paliwa, ale nie podoba mi się to. Mogłem nie kupować aż tak dużo, bo pewnie w następnym poziomie dostanę paliwo. No cóż, znowu to samo. I co, będzie się wypompowywać teraz? A w międzyczasie mam przeszukać teren. Super. Przeszukałem i kto by się spodziewał, że tu zombie będą.
Spoko. Trochę nieciekawa sytuacja, nie powiem. O, okej. O kurwa. Użyję sobie radu, to na pewno. Oczywiście, że winda nie działa. No przecież dostał 4 razy. Siema. Ja sobie tak tylko speedrunuję, także nie przejmujcie się mną. Pięknie. Dzień dobry.
W tym laboratorium przeprowadza się eksperymenty na zombie. Kto przeprowadza te eksperymenty, skoro tu są same zombie? Teraz przez całą drogę powrotną będę miał pewnie inne zombie, ale ja to pierdolę. Przebiegnę sobie. Ziu, ziu. Siema, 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 sorry. Nie mam czasu. Kurwa, trochę ich jest jednakowoż. No dobra, jednak musiałem się ich pozbyć. Ammo to ja akurat mam pod dostatkiem, także mogę się z nimi bawić. Aha, i tyle? I mam się teraz wracać. To wracamy. Kurczę, już 14. Uniknij spotkania ze szkieletem. Nie potrzebuję tego. Ja chcę jak najszybciej skończyć tą lokację. A to już 14 minut odcinka. Teraz sprzęt wspinaczkowy w zaporze. Ile mi zostało? Dosłownie 50 na 52. O kurwa, ja nie będę miał jak wrócić. O nie, to jest najgorzej. Tak nie można. Ja już nie mam paliwa, nawet nie mam jak kupić.
Siema, pogadać z tobą muszę, ale tak szybko. Możesz mi na wachę trochę dać? 2384, dobrze. Cokolwiek miał znaczyć ten kod, zapamiętałem. Pięknie. Kurwa, ile was jest? Czego ja szukam? Znajdź sprzęt wspinaczkowy. Oczywiście mogę szukać tego. To może mi się przydać. To chyba to. Misja zakończona. Co to kurwa, na chuj ja tu jechałem? Nowe miasto Northtown i boss. Cały czas mam tego bossa. Nic sobie nie kupię już. Odbierz za 25 minut dopiero. Także no chyba musimy zostawić sobie to na następny odcinek, co mnie też nie bardzo bawi, ale wiecie jak jest. Także mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do następnych odcinków. I jutro dowiemy się, co to za nowe miasto. Ja jestem ciekaw, ja już się nie mogę doczekać, bo nie chce mi się już tu siedzieć w tym mieście. Także no, trzymajcie się i do jutra.